Wojownicy z Zamku Mgieł. Bunt Pyronu.
Wielki pułkownik Przybor. Wojownik Przybor.
Na Stwórcę coś się dzieje. Te sny nie dają mi wytchnienia. To uczucie obecności nie daje już rady.
Przybor zwlekł się z łóżka, po czym podszedł do okna. Świecący jasno w pełni księżyc oświetlał opustoszałe uliczki grodu. Był słaby. Jego oczy podkrążone wykazywały oznaki przemęczenia.
Już nie mogę. Potrzebuję pomocy. Natychmiast pomocy.
Pułkownik zauważył cień w rogu swojego pokoju. Przestraszył się. Zaniemógł. Nie mógł się poruszyć. Cień zbliżył się do Przybora, obchodząc go dookoła, wpatrując się weń niewidoczną twarzą. Ten nie oddychał. Gdy cień znikł, cały zesztywniały runął na ziemię.
Na Stwórcę, coś się dzieje. Czyżby moje zmysły zwariowały? Muszę poprosić o pomoc. Potrzebuję pomocy.
Usiadł ostatkiem sił do masywnego dębowego stołu. Był to stary drewniany mebel, pamiętający jeszcze dawne czasy świetności królewskiej armii. Jego ręce drżały, jego zmysły wariowały z każdą kolejną chwilą niepokoju.
Ja, pułkownik królewski Przybor.
Drzwi otworzyły się z trzaskiem. Przybor upadł na ziemię, pchnięty niewidzialną siłą. Do komnaty zza rogu futryny, z miejsca, gdzie nie miało prawa być niczego, wsunęła się półprzezroczysta głowa. Pułkownik widział ją wyraźnie. Uśmiechała się do niego.
Nie mógł się poruszyć. Głowa zbliżała się do niego powoli na długiej, rozciągającej się szyi. Nie mógł złapać oddechu. Głowa zatrzymała się nad leżącym pułkownikiem, patrząc w stronę okna naprzeciwko. Komnata była jasna, mocno oświetlona blaskiem księżyca. Nagle głowa szybkim ruchem spojrzała w dół na bezwładnego przybora. Po chwili znikła. Drzwi zatrzasnęły się i przybor pozostał sam w komnacie. Ostatkiem sił wdrapał się na swoje łóżko i położył się.
Stwórco jedyny, co oddziały naszych chorągwi do boju prowadzisz, miej w opiece dowódców naszych pułk.
Przybor przerwał modlitwę. Coś ruszało się nad baldachimem łoża pułkownika. Wstał, po czym odszedł na drugi koniec komnaty. Wziął swój miecz.
Wyłaź! Na Stwórcę! Wyłaź!
Ruch ustał. Przybor, pewien, że nic już tam nie ma, postanowił zbadać górę łóżka. Wziął krzesło, postawił je przy leżance i wszedł na nie, by obejrzeć baldachim. Nie dostrzegł niczego niezwykłego. Podszedł bliżej. Chwycił pochodnię osadzoną na długim kiju i skierował światło w stronę ciemnego zadaszenia. W chwili, gdy znalazł się na wyciągnięcie ręki, z mroku wyskoczył na niego pająk, próbując zaatakować niczego nieświadomego rycerza. Był ogromny, lecz jego barwy wydawały się nierealne. Ugryzł przybora w rękę i natychmiast zniknął.
Nieczyste siły skupiły się na mnie w tę księżycową noc. To, to tylko moja wyobraźnia. To tylko moja...
To powiedziawszy, przybor spojrzał na okno. Jego ciało przeszły ponownie dreszcze strachu. W oknie stał potężny złoty ptak. Patrzył się na przybora białymi pustyni oczyma. Pułkownik upadł na ziemię bezwładnie. Stracił przytomność.